Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja jestem P3jp3r, tak, ten gość i zaczynamy kolejny stream z serii Legend of Zelda Breath of the Wild. Muszę oczywiście wszystko tutaj opublikować jeszcze, więc chwileczkę to będzie musiało poczekać. Zresztą nie zakładam, że ktoś tu już jest, a jeżeli jest, to witam ciebie, drogi widzu. Ale muszę odpalić po pierwsze Discorda. Dawno nie było nic na tym kanale, wiem, wiem, przepraszam, ale postanowiłem sobie zrobić troszkę, naprawdę, ile to było, nie było w piątego odcinku, a dzisiaj już jest stream, więc troszeczkę odpoczynku od po prostu. Cześć Iwol, witam cię bardzo serdecznie. Od po prostu nagrywania, ale jutro już wszystko wróci do normy, ponieważ musimy się sprężyć, musimy nagrać, skończyć Wonderlocke przed nową serią. Plus będę musiał zacząć robić już layout do gier Pokémon Sword albo Pokémon Shield, <laughs> tylko ja mam za mało informacji, dalej nie wiem, którą grę chcę kupić i to jest największy problem w tym momencie. Ale dobra. Zaraz będziemy ruszać. W dzisiejszym odcinku będziemy walczyć z boską bestią Vah Medoh. Więc na to się nastawiajcie. Jeszcze, dobra, na Discordzie już opublikowałem wszystko, to teraz jeszcze oczywiście na Facebooku tej jakże cudownej rzeczy. Dobra. Jest już ktoś? Jest, przybył ktoś, także witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się również przywitacie. A ja tutaj jeszcze oczywiście standardowo. I kogo my tutaj jeszcze mamy? Dobra.
Coś nowego. Nie wiem, dlaczego tak to działa. Ale zaraz sobie coś sprawdzimy. Najwyżej będzie trzeba przełączyć, bo jeszcze tak się nie działo, że z opóźnieniem HDMI sczytywało. Czekajcie, może zmienimy ten. Dziwne. Bardzo dziwne. To jest coś nowego, że z takim opóźnieniem HDMI ten ruszyło. Sekunda. Sekunda opóźnienia. Poczekajcie, muszę jeszcze raz. Chociaż to nie jest wina streamowania. To jest chyba wina OBS-a. Także dajcie mi chwilę, zaraz. Okej, jestem z powrotem i teraz powinno wszystko